Cześć, nazywam się Mateusz Szczeciński. Dzisiaj pokażę Wam drugi wariant Taktarova z X-Gardy, specjalnie dla Ground Game Academy. Czyli analogiczna sytuacja jak przy poprzedniej technice. Przeciwnik wstał mi z ashigarami, obciążył nogę, nie jestem w stanie tutaj zdźwigniować taktarowem. Tym razem moja X-garda będzie szła tutaj na jego brzuch. Bardzo często wynika to też z sytuacji, w której nie jestem w stanie go wyciąć, bo tak jak teraz mój przeciwnik pochyla się do przodu, będzie bardzo ciężko go wyciąć. Wolna ręka idzie na nadgarstek i teraz tak, X-garda zakłada to, że moja stopa dotyka jego brzucha i na tej nodze chciałbym go podnosić do góry, a rękę nadgarstek wrzucam między jego nogi i toczę się razem z nim. Jestem na głowie, teraz łapię 2 na 1, obniżam głowę i bioderka poddając taktarowym. Jesteśmy w ashigarami, przeciwnik obciążył nam nogę, nie jesteśmy w stanie poddać taktarowem. Teraz będę przepinał do X-gardy, tylko zauważcie, że moja X-garda będzie zakładała postawienie stopy na jego brzuchu. Wynika to z sytuacji takiej, że kolega pochyla mi się do przodu, nie jestem w stanie go za bardzo wyciąć do tyłu. Będzie to o wiele bardziej problematyczne niż jeśli stałby prosto. Teraz wolna ręka idzie na nadgarstek, kopię X-gardy do góry i rzucam nadgarstek między jego nogi, tocząc się razem z nim. Trzymam taktarowa, łapię 2 na 1, obniżam biodra i głowę. Mamy poddanie. Czyli ta sytuacja jest troszkę bardziej swobodna niż ten pierwotny, pierwszy taktarov. Tutaj nie potrzebuję przepinać swojego lewego haka na jego kolec biodrowy. Jestem na dwóch kolanach oparty, na głowie. Mam bardzo mocną bazę. Mogę złapać 2 na 1 i teraz głowa odchodzi od jego nogi, a biodra idą bardzo mocno na matę. Mamy poddanie.